Nasz utalentowany wicemistrz olimpijski Kacper Tomasiak mierzy się z obrzydliwym hejtem z powodu bycia ministrantem. Jednak jak donoszą media, będzie mógł otrzeć łzy milionami, które wpłyną na jego konto. Ile dokładnie zarobi za medale olimpijskie? Zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, a pomożesz mi rozwinąć kanał Skandalista.
Dokonałeś czegoś, co się nie udało nawet Adamowi Małyszowi, Kamilowi Stochowi i żadnemu innemu skoczkowi. Masz 3 medale z jednych igrzysk. Coś niewiarygodnego.
No myślę, że na pewno tak, chociaż tak akurat tak nie porównywałem za bardzo tak siebie zaraz po konkursie.
Młody chłopak jedzie na igrzyska, reprezentuje Polskę. Nie gada, nie pajacuje, nie robi wokół siebie skandali. Skacze, wygrywa. Zdobywa 3 medale olimpijskie, 2 srebrne i 1 brązowy. Wraca do kraju jako jeden z największych bohaterów tej imprezy i niestety, jak to mają Polacy w zwyczaju, rusza fala hejtu. Gdy Kacper Tomasiak, zaledwie 19-letni skoczek, stawał na starcie zimowych igrzysk we Włoszech, mało kto spodziewał się, że w kilka dni stanie się jednym z symboli tej reprezentacji. 2 razy srebro, raz brąz. Efekt lat treningów, wyrzeczeń, bólu, presji, poranki na siłowni, zimne skocznie, kontuzje, stres przed startem. I finał? Podium olimpijskie. I w tym momencie równolegle rozgrywa się coś, czego także trudno się spodziewać. Zamiast gratulacji i dumy, wyśmiewanie, drwiny, obelgi.Bo jest ministrantem. Naprawdę w tym miejscu jesteśmy jako społeczeństwo? Człowiek zdobywa 3 medale dla Polski, a dla niektórych najważniejsze jest to, że kiedyś służył przy ołtarzu? Pod jego zdjęciami pojawiają się komentarze w stylu haha ministrant, kościelny medalista. Ciekawe, kto mu pomógł. Jakby wiara miała jakikolwiek wpływ na długość skoku. Jakby światopogląd decydował o tym, czy ktoś zasługuje na szacunek za sportowy wyczyn.
No, radość jest niesamowita. Gratulacje spływają, można powiedzieć, tutaj z całej diecezji do Kacpra. Poruszenie wśród ministrantów, wśród duszpasterzy. No, cieszymy się niezmiernie. Wielki sukces naszego ministranta.
Jest właściwie czynnym ministrantem.
Tak, przed samą olimpiadą była msza święta urodzinowa w intencji babci i Kacper pojawił się przy ołtarzu. Od dziecka był bardzo solidny. Potrafił świetnie łączyć naukę, bo wiemy, że jest bardzo dobrym uczniem, piątkowym, właściwie szóstkowym. Do tego właśnie służba liturgiczna, gdzie nieraz, kiedy już wiedział, że ma jakiś trening, wyjazd, potrafił to łączyć. I to jest przepiękne i myślę, że może być takim też przykładem Kacper dla innych chłopaków, którzy też oczywiście dzisiaj na co dzień mają wiele różnych zajęć, ale służba Panu na pierwszym miejscu.
Można być wierzącym, można być ateistą, można głosować na kogo się chce, można mieć dowolne poglądy na świat nie krzywdzące innych. Ale jeśli ktoś wkłada biało-czerwony kombinezon i zdobywa medale dla kraju, to minimum przyzwoitości jest proste – szacunek. A jeśli to za dużo, to chociaż milczenie. Bo za słowem ministrant nie stoi mem, stoi chłopak z krwi i kości, z rodziną, z historią, z marzeniami, z ciężką pracą, która zaprowadziła go na olimpijskie podium.
No tak, no myślę, że być może kiedyś wystartuję na Igrzyskach Olimpijskich, ale to jeszcze sporo lat przede mną.
Bycie ministrantem to nie przestępstwo. To nie powód do wstydu. To element czyjegoś życia. Tak samo jak to, że ktoś inny działał w harcerstwie, chodził na protesty czy grał w metalowym zespole. A jednak w erze mediów społecznościowych łatwiej przykleić etykietę niż zobaczyć człowieka. Anonimowość daje poczucie bezkarności. Łatwo napisać coś pogardliwego, kiedy nie patrzy się drugiemu w oczy. Łatwo sprowadzić medalistę olimpijskiego do jednego słowa i zrobić z niego internetowy żart. Najbardziej uderza to, że hejt nie płynie z zagranicy, tylko z naszego podwórka. Od ludzi, którzy powinni czuć dumę, że młody Polak rozbija bank medalowy na wielkiej imprezie. Zamiast tego próbują go zredukować do roli światopoglądowego symbolu.
Piękne jest to, że nie wstydzi się swojej wiary, kiedy siada na belce startowej ten znak krzyża.
Kiedyś tak sobie nawet tutaj żartowaliśmy przed mszą w zakrystii, to było jedno z takich moich ostatnich tutaj może spotkań i tak żartobliwie mówię: Kacper, zawsze żebyś ładnie ten znak wykonywał, tak jak dla ministranta przystało, nie?
To kiedy ma kolejną, tak jak to mówią ministranci, obowiązkową mszę? <laughs> Czy już go nie ma na tym grafiku?
No, myślę, że teraz, jeśli chodzi o to wszystkie wydarzenia, treningi, zawody, pewnie też rozchwytywane będzie, to już z tymi dyżurami będziemy musieli tam gdzieś na niego z przymrużeniem oka popatrzeć. Będziemy się zawsze cieszyć, kiedy będzie dał radę.
To jest problem nas jako społeczeństwa, bo jeśli trzy olimpijskie medale przegrywają w dyskusji z czyjąś wiarą, to znaczy, że zgubiliśmy proporcje. Jeśli nie potrafimy odłożyć na bok uprzedzeń i po prostu docenić realnego osiągnięcia, to coś bardzo mocno nam się popsuło. W sporcie, zwłaszcza olimpijskim, chodzi o coś większego. O wspólnotę. O moment, w którym na chwilę przestajemy się kłócić i cieszymy się razem. O dumę z tego, że ktoś z naszego kraju potrafi stanąć na podium i rywalizować z najlepszymi na świecie. Można nie podzielać czyichś przekonań, ale nie trzeba z tego powodu drwić, nie trzeba poniżać, nie trzeba pluć jadem. Trzy medale olimpijskie, tyle faktów. Reszta to wstydliwy przypis do epoki, w której lajki i szyderstwo dla niektórych znaczą więcej niż zwykły ludzki szacunek. Na temat hejtu, który spadł na naszego sportowca, wypowiedział się znany komik. Ludzie, czy was zdrowo popierdoliło? Młody chłopak reprezentuje Polskę na świecie, zdobywa 3 medale olimpijskie, a ja przeglądając niektóre komentarze w necie trafiam na dzbanów, którzy się z niego nabijają, obrażają, bo jest ministrantem. To, że ktoś jest wierzący czy ministrantem, jest powodem do tego, żeby się z niego drwić i nie doceniać. Świat współczesny w erze mediów społecznościowych odebrał ludziom niektórym resztki szarych komórek, zjadł i na rzadko. Bez względu na to, czy ktoś jest wierzący, czy nie, z kim śpi i na kogo chce głosować, jeśli zdobywa medale dla naszego pięknego kraju, należy mu się szacun i brawa. A jak już to za dużo dla niektórych, to chociaż chwilowe zamknięcie kazane.
Brawa Kacper i wielki szacun, zakończył znany komik i dodał w komentarzu. Pochodzę z rodziny katolickiej. Moja żona jest wierząca i wychowuje córkę do czasu pełnoletności, aż sama zadecyduje w wierze. Ja od lat mam inne podejście do wiary i mam swoje przemyślenia na ten temat. Uważam się za ateistę. Jednak nigdy nie przeszkadzało mi, że dla kogoś wiara jest ważna, wręcz to szanuję i nie krytykuję. Nie oceniam nigdy ludzi po tym, w co wierzą. Staram się nie wchodzić w dyskusje niepotrzebne, bo to każdego naprawdę indywidualna sprawa. Tego nam właśnie brakuje dzisiaj, wzajemnego szacunku i empatii. A ocenianie człowieka po tym, w co wierzy lub nie wierzy, to bardzo słabe i świadczy o poziomie tej osoby, podsumował Marcin. Trzy medale wywalczone na igrzyskach we Włoszech, dwa srebrne i jeden brązowy, oznaczają dla Kacpra Tomasiaka nie tylko sportowy sukces, ale również ogromne pieniądze, których hejterzy będą mu równie mocno zazdrościć. Łączna wartość nagród, które trafią do młodego skoczka, wyniesie blisko 2 miliony złotych. Największą część tej kwoty stanowią gratyfikacje od Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Komitet zapowiedział wypłatę 400 tysięcy złotych i 300 tysięcy złotych za sukcesy indywidualne oraz 200 tysięcy złotych za drugie miejsce w konkursie duetów, które Tomasiak wywalczył wspólnie z Pawłem Wąskiem. To już 900 tysięcy złotych w gotówce. Do tego dochodzą tokeny o wartości 550 tysięcy złotych. Oprócz nagród finansowych zawodnik otrzyma także nagrody rzeczowe. Obraz oraz biżuterię o wartości do 2000 złotych. Sam pakiet od Polskiego Komitetu Olimpijskiego przekracza więc wyraźnie 1 450 000 złotych. Kolejne środki pochodzą z Ministerstwa Sportu i Turystyki, choć tu system naliczania nagród jest bardziej skomplikowany. Zgodnie z obowiązującymi przepisami, zawodnik zdobywający dwa lub więcej medali otrzymuje jedną nagrodę, której wysokość nie może przekroczyć 75% sumy indywidualnych gratyfikacji. W przypadku Tomasiaka oznacza to 163 tysiące jednorazowej nagrody. Dodatkowo za srebrny medal przysługuje mu dwuletnie stypendium ministerialne, którego łączna wartość wyniesie 370 tysięcy złotych. W praktyce oznacza to, że same świadczenia z resortu sportu przekroczą pół miliona złotych w ujęciu łącznym. Sumując wszystkie elementy, gotówkę, tokeny, stypendium i nagrody rzeczowe, Kacper Tomasiak zbliża się do granicy 2 milionów złotych za swoje olimpijskie występy. To pokazuje, że sukces sportowy na najwyższym poziomie przekłada się dziś nie tylko na prestiż i rozpoznawalność, ale także na bardzo konkretne wsparcie finansowe. Na podobne, choć niższe, gratyfikacje może liczyć również Paweł Wąsek. Do niego trafi 200 tysięcy złotych w gotówce i tokenach oraz analogiczne nagrody rzeczowe i ministerialne. Łączna wartość jego nagród wyniesie pod 400 tysięcy złotych. Warto też pamiętać o długofalowym zabezpieczeniu finansowym. Zarówno Tomasiak, Wąsek, jak i łyżwiarz Władimir Semirunij będą mogli w przyszłości skorzystać z tzw. emerytury olimpijskiej. Po ukończeniu 40 roku życia, przy spełnieniu wymogów formalnych, przysługiwać im będzie świadczenie w wysokości ponad 5000 złotych netto miesięcznie.
Dla młodego sportowca to nie tylko nagroda za konkretne medale, ale także inwestycja w przyszłość i potwierdzenie, że olimpijski sukces w Polsce ma dziś realny wymiar finansowy. Miejmy nadzieję, że ten hejt, który się pojawił, zostanie zasypany gratulacjami w komentarzach, a młody sportowiec będzie mógł z powodzeniem cieszyć nas swoją formą sportową na kolejnych zawodach. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o takiej postawie niektórych Polaków. Czy to nasza natura bycia zazdrosnymi sprawia, że tyle osób wylewa swoje frustracje na wicemistrza olimpijskiego? Koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a wkrótce zobaczysz więcej ciekawych materiałów.